To historia, która zaczyna się jak każda inna. Cicha, niepozorna, ukryta za drzwiami domu, w którym od lat mieszkał Ziobro. Nikt nie przypuszczał, że właśnie tam, w miejscu, które miało być jego schronieniem, rozegra się jeden z najbardziej bolesnych rozdziałów jego życia. Jak to możliwe, że człowiek pewny siebie, silny, stojący zawsze na straży swoich zasad, nie zauważył, że jego własny świat rozpada się tuż pod jego stopami? W dzisiejszym materiale odkryjemy kulisy dramatu, o którym przez długi czas szeptano jedynie po cichu. Zdrada, która nie wydarzyła się gdzieś w ukryciu, nie w anonimowym hotelu, lecz w jego własnym domu. Miejscu, które miał podzielić tylko z ukochaną kobietą. Co naprawdę wydarzyło się tamtego dnia? Jak wyglądały tygodnie pełne podejrzeń, nagłych ciszy i spojrzeń, których nie potrafił już odczytać? Kiedy dokładnie serce przestaje ufać, a rozum zaczyna składać ze sobą bolesne fragmenty prawdy? Czy to był przypadek, czy wszystko działo się od dawna, a on po prostu nie chciał tego widzieć? Jak reaguje człowiek, gdy dowiaduje się, że zdrada weszła do domu, razem z kimś, kogo kochał najbardziej? W tej opowieści zajrzymy głębiej, tam gdzie publiczność zwykle nie ma dostępu. Poznamy emocje, które trudno wyrazić słowami. Wstyd, złość, rozpacz, ale też tę pustkę, która zostaje po kimś, kto nie tylko złamał obietnicę, lecz także zniszczył miejsce, które miało być święte. Zostańcie z nami, bo to dopiero początek tej bolesnej, wstrząsającej historii. Co wydarzy się dalej? Odpowiedź czeka w kolejnych minutach materiału. Po burzliwym rozstaniu, które w mediach przewijało się jedynie w formie krótkich, niejasnych wzmianek, Bartłomiej Jędrzejak przez długie miesiące milczał. Od grudnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, gdy oficjalnie potwierdzono rozwód w Sądzie Okręgowym w Warszawie przy Alei Solidarności, unikał komentarzy, zniknął z życia towarzyskiego i rzadziej pojawiał się nawet w studiu T V N przy ulicy Wiertniczej. Wszyscy zauważyli, że coś w nim pękło. Jego energiczny uśmiech stał się cichszy, a poranne wejścia na wizję sprawiały wrażenie mechanicznych. Dziś dopiero odkrywamy, że ten czas był dla niego nie tylko okresem strat, lecz także początkiem czegoś zupełnie nowego. W najnowszym materiale Bartłomiej po raz pierwszy odsłania kulisy miesięcy, które nastąpiły po rozwodzie. Wspomina luty dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, kiedy po jednej z samotnych podróży służbowych do Zakopanego, miejsca, do którego zawsze jeździł, aby oddychać pełniej, zaczął zauważać, że w jego życiu pojawiają się sygnały, które wcześniej lekceważył. Przyznaje, że już w ostatnich miesiącach małżeństwa czuł osobliwą pustkę, której nie potrafił nazwać. Wtedy wydawało mu się to normalne, zmęczenie, presja pracy, kolejne obowiązki. Dopiero teraz, po czasie, rozumie, że były to pierwsze znaki, iż jego serce przygotowywało się na coś nowego. Bartłomiej opowiada też o jednym wieczorze z marca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, kiedy wracając z Krupówek zatrzymał się na chwilę pod skocznią Wielka Krokiew. To tam, w zimnym, marcowym powietrzu, po raz pierwszy pozwolił sobie pomyśleć, że może wcale nie musi udawać silnego.
Że ma prawo tęsknić za bliskością, którą stracił, a jednocześnie prawo marzyć o kimś, kto kiedyś wypełni ten brak. I choć wtedy jeszcze nie wiedział, że odpowiedź na te myśli znajduje się bliżej niż przypuszczał, dziś ujawnia, że właśnie w tamtej chwili zaczęła kształtować się odwaga, by otworzyć serce na nowo. W swoim wyznaniu zdradza również jedną z najważniejszych tajemnic. Wiosną dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, tuż po powrocie do Warszawy, zaczął częściej pojawiać się w kawiarniach na Powiślu, zwłaszcza w niewielkim lokalu przy ulicy Dobrej, gdzie mógł pracować nad notatkami w spokoju. To właśnie tam regularnie widywał pewną kobietę. Zawsze z książką, zawsze z tym samym delikatnym uśmiechem, który wywoływał w nim niewytłumaczalny spokój. Wtedy jeszcze nie zamienili ani jednego słowa, ale dziś Bartłomiej przyznaje, że to były pierwsze spotkania, które coś w nim obudziły. Dopiero teraz, po wielu miesiącach, ujawnia, że to ona stała się osobą, dzięki której zaczynał powoli wracać do życia. Nie mówi jednak jeszcze, kim była, gdzie się poznali po raz pierwszy naprawdę, ani kiedy dokładnie odważył się zrobić krok naprzód. Podkreśla jedynie, że to miłość, której się nie spodziewał. A wszystko zaczęło się od drobnych gestów, przypadkowych spojrzeń i świadomości, że po bólu zawsze może przyjść coś nowego. To dopiero początek opowieści, która odsłoni kolejne tajemnice jego życia po rozstaniu. Emocje, decyzje, pierwsze rozmowy i moment, w którym zrozumiał, że serce wcale nie jest tak zniszczone, jak myślał. Co wydarzyło się dalej? Jak narodziła się miłość, którą dziś nazywa najważniejszą w swoim życiu? Historia dopiero się rozwija. Z perspektywy czasu Bartłomiej przyznaje, że zanim jeszcze odważył się otworzyć serce na nowo, równolegle zaczął budować coś, co odmieniło jego karierę. W tamtych miesiącach po rozwodzie, gdy wciąż szukał równowagi, pojawiła się też pierwsza oznaka nadchodzącego przełomu zawodowego. W czerwcu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, podczas nagrania porannego programu w studiu T V N na Wiertniczej, dostał propozycję wyjazdu do Gdańska, aby przygotować specjalny materiał o zmianach klimatycznych i ekstremalnych zjawiskach pogodowych nad Bałtykiem. Początkowo traktował to jak zwykłe zadanie reporterskie, ale nie wiedział, że właśnie tam rozpocznie się jego droga do największej medialnej rozpoznawalności. W Gdańsku na plaży w Brzeźnie nagrywał swój materiał przy silnym wietrze i gwałtownych falach. Kiedy jednak na żywo opowiadał o rosnącej liczbie sztormów, nagle w kadrze pojawił się nieoczekiwany, spektakularny podmuch, który niemal zwalił go z nóg. Jego spontaniczna reakcja, pełna humoru, profesjonalizmu, ale i prawdziwej ludzkiej emocji, w ciągu kilku godzin stała się wiralem w sieci. Użytkownicy mediów społecznościowych zaczęli udostępniać nagranie, komentować jego opanowanie i autentyczność. Nikt wtedy nie spodziewał się, że to właśnie ten moment wyniesie go na zupełnie nowy poziom popularności. W kolejnych dniach telefony w redakcji nie milkły. Oglądalność poranków z jego udziałem skoczyła o kilkanaście procent, a widzowie coraz częściej pisali, że Bartłomiej jest jedynym powodem, dla którego włączają telewizor o świcie.
W lipcu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku zaproszono go do udziału w dużej kampanii informacyjnej dotyczącej bezpieczeństwa pogodowego współorganizowanej przez Rządowe Centrum Bezpieczeństwa. Konferencja otwierająca kampanię miała miejsce w Warszawie, w Centrum Nauki Kopernik, gdzie pojawiły się setki dziennikarzy. Jego wystąpienie, pełne konkretów, ale też osobistej pasji do meteorologii, zdobyło ogromne uznanie. Z czasem zaczęto odkrywać kolejne szczegóły, które wcześniej pozostawały nieznane. Dopiero teraz Bartłomiej wspomina, że jego fascynacja pogodą narodziła się dużo wcześniej, kiedy jako nastolatek spędzał letnie miesiące u dziadków w okolicach Leszna. To tam, siedząc na starym, skrzypiącym tarasie, obserwował burze nad polami i notował w zeszycie kierunek wiatru, wysokość chmur i nagłe spadki temperatury. Te zapiski, jak sam przyznał, były jego pierwszym tajnym laboratorium, o którym nie wiedzieli nawet jego najbliżsi koledzy z pracy. W październiku dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, podczas wielkiego wydarzenia Dzień Meteorologii i Klimatu w Krakowie, zorganizowanego na terenie Akademii Górniczo-Hutniczej, Bartłomiej po raz pierwszy poczuł, że osiągnął coś więcej niż medialny rozgłos. Gdy stanął na scenie przed tysiącami widzów, a sala wypełniła się oklaskami, dotarło do niego, że to właśnie ten moment, bez wcześniejszych przygotowań, bez udawania, bez masek, zdefiniuje jego dalszą karierę. W kuluarach zaczęły krążyć głosy, że Jędrzejak stał się twarzą nowej ery informacji pogodowych w Polsce. Co więcej, dopiero po czasie zdradził, że w tamtym intensywnym okresie zauważył jeszcze jedną rzecz. Osoba, którą wcześniej widywał na Powiślu, zaczęła coraz częściej pojawiać się również w jego myślach. Cicho, ale stale, jakby była częścią tej zmiany, która właśnie nabierała tempa w jego życiu zawodowym. I choć wtedy jeszcze nie wiedział, dokąd zaprowadzi go ta rosnąca fama, czuł, że wszystko zaczyna układać się w nowy, zupełnie niespodziewany kierunek. Historia wciąż trwa, a kolejne fragmenty tej drogi dopiero zaczynają się ujawniać. Choć dziś Bartłomiej wydaje się pewny siebie, dojrzały i świadomy swojej wartości, to mało kto wie, że jego droga zaczęła się w warunkach zupełnie innych niż te, które widzimy teraz na ekranie. Aby zrozumieć, skąd wzięła się jego niezwykła wytrwałość, trzeba wrócić do lat osiemdziesiątych, do niewielkiego mieszkania w Lesznie, przy ulicy Grunwaldzkiej, gdzie dorastał w czasach pełnych braków i codziennych zmagań. Rodzina Jędrzejaków nie miała wiele. Ojciec pracował dorywczo jako kierowca, przyjmując każde zlecenie, które akurat się trafiło, a matka łączyła opiekę nad dziećmi z pracą w małym kiosku ruchu przy dworcu kolejowym. Zima tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego szóstego roku do dziś wraca w jego wspomnieniach najczęściej. W mieszkaniu, w którym szyby zawsze parowały od różnicy temperatur, nikt nie mówił o marzeniach, mówiło się o przetrwaniu. Kiedy prąd wyłączano na całe popołudnia, a węgiel na ogrzewanie trzeba było oszczędzać, kilkuletni Bartłomiej siadał na parapecie i patrzył w niebo.
Już wtedy, jak dziś wyznaje, czuł dziwną fascynację tym, jak zmienia się światło, jak chmury przesuwają się nad blokami, jak wiatr nagle potrafi zginać gałęzie drzew przy placu zabaw. To była pierwsza, choć niezrozumiała jeszcze, iskra jego przyszłej pasji. Mało kto wiedział, że był dzieckiem bardzo nieśmiałym. W szkole podstawowej numer pięć w Lesznie siedział zawsze w ostatniej ławce, bo, jak sam mówi, tam najłatwiej było być niewidzialnym. Nigdy nie narzekał, ale też rzadko mówił o sobie. W domu czuł odpowiedzialność większą niż powinno nosić dziecko. Pomagał matce nosić ciężkie torby z zakupami, pilnował młodszej siostry, a gdy ojciec wracał późno z pracy, to właśnie on przygotowywał kolację z tego, co akurat było w kuchni. Najczęściej z chleba, cebuli i jajek. Dopiero teraz, po latach przyznaje w jednym z wywiadów, że to właśnie tamten czas nauczył go uważności na świat. Tej samej, którą później widzowie podziwiali w jego reporterskich wejściach na żywo. Wspomina też wydarzenie, o którym wcześniej nigdy nie mówił. W czerwcu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku, podczas gwałtownej burzy nad Lesznem, wiatr zerwał część dachu z sąsiedniego budynku. Ludzie wybiegli na klatki schodowe, krzycząc przestraszeni hałasem, a on, zamiast uciec, pobiegł na podwórko i patrzył prosto w niebo, jakby próbował zapamiętać każdą sekundę tego chaosu. To przeżycie, jak dziś twierdzi, stało się dla niego czymś w rodzaju objawienia. Pierwszym świadomym momentem, w którym poczuł, że pogodę nie tylko obserwuje, on ją rozumie. Jego nauczycielka z czwartej klasy, pani Wanda Mikołajczak, jako pierwsza zauważyła, że chłopiec ma niezwykłą wrażliwość. Zdarzało się, że na lekcję przynosił własnoręcznie wykonywane mapki z symbolami chmur i temperatur, rysowane kredkami na kartkach wyrwanych z zeszytu. W tamtych latach nikt nie sądził, że to zapowiada przyszłość związaną z telewizją, ale dziś Bartłomiej z uśmiechem przyznaje, że te mapki były jego pierwszym studiem pogodowym. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku jako nastolatek zaczął dorabiać, roznosząc gazety na osiedlu Zatorze. To tam po raz pierwszy poczuł smak odpowiedzialności. Wstawał o świcie, zanim reszta domu jeszcze spała, a przy okazji mógł obserwować poranne mgły nad torami kolejowymi. Wtedy nie wiedział, że te samotne wędrówki po pustych ulicach będą kiedyś jego codziennością zawodową, tylko z kamerą i mikrofonem w ręku. Choć droga z Leszna na ekran telewizora wydaje się dziś niewiarygodnie długa, to właśnie te chwile, zimne poranki, proste obiady, parujące szyby, odgłos burzy nad polami ukształtowały człowieka, którego dziś zna cała Polska. A jednak nadal istnieją fragmenty jego dzieciństwa, które dopiero zaczynają wyłaniać się z cienia i rzucać nowe światło na to, kim naprawdę był, zanim stał się tym Bartłomiejem, którego widzimy dziś. I ta historia wciąż się rozwija.
Choć kariera Bartłomieja nabierała rozpędu, jego życie prywatne zawsze pozostawało czymś znacznie bardziej skomplikowanym, cichym i pełnym niewypowiedzianych emocji. Wiele osób znało go jako pogodnego prezentera, ale mało kto wiedział, jak głęboko wciąż nosił w sobie ślady z domu rodzinnego. Jego rodzice, Maria i Zdzisław, mieszkający do dziś w Lesznie przy ulicy Grunwaldzkiej, zawsze byli dla niego fundamentem, choć ich relacja bywała trudna. Maria, drobna kobieta o zmęczonych oczach, latami godziła się z brakiem stabilności finansowej i długimi nieobecnościami męża. Zdzisław, mimo surowego charakteru, miał w sobie ciepło, które potrafił okazać tylko w rzadkich momentach, najczęściej późnym wieczorem, kiedy wracał z pracy i siadał z synem przy kuchennym stole. Dopiero teraz Bartłomiej przyznaje, że jego więź z ojcem zawsze była zbudowana na cichym szacunku, a nie na rozmowach. Kiedy w dwa tysiące dziesiątym roku Zdzisław trafił do szpitala wojewódzkiego w Lesznie z powodu problemów z sercem, Bartłomiej po raz pierwszy zrozumiał, jak bardzo boi się stracić jedyną męską figurę, która prowadziła go przez dzieciństwo. Pamięta, jak stał w szpitalnym korytarzu, czując, że wszystkie ambicje zawodowe przestają mieć jakiekolwiek znaczenie. Dziś wspomina ten moment jako jeden z najważniejszych. To wtedy poczuł, że musi dbać o relacje, których wcześniej nie doceniał. Jego matka natomiast od zawsze była ostoją emocjonalną. To ona w dwa tysiące piętnastym roku, tuż po jego narodzinach pierwszego dziecka, pojechała do Warszawy, aby pomóc mu i jego ówczesnej żonie odnaleźć się w nowej roli. Mało kto wiedział, że pierwsze miesiące ojcostwa były dla niego bardzo trudne. Praca na planie T V N, nagłe wyjazdy i życie w ciągłym biegu sprawiły, że często czuł się rozdarty między obowiązkiem a pragnieniem bycia obecnym ojcem. Jego córka, urodzona w szpitalu przy ulicy Madalińskiego, stała się jednak światłem, które prowadziło go przez najbardziej wymagające chwile. W jednym z najnowszych zwierzeń wyjawił coś, o czym dotąd milczał. Już wtedy zaczynał dostrzegać sygnały, że jego życie rodzinne nie podąża w kierunku, którego pragnął. Wieczorne cisze, których nie umiał przerwać, rozmowy urywane w pół zdania i coraz rzadsze chwile wspólnej radości to były pierwsze znaki, że czasem sama miłość nie wystarcza, aby utrzymać dom w całości. Jednak dla swojego dziecka był gotów walczyć o harmonię, nawet wtedy, gdy sam czuł, że coś powoli się rozpada. Jego relacja z córką z każdym rokiem dojrzewała. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku zabrał ją po raz pierwszy do Gdańska, aby pokazać jej miejsca, gdzie pracował i nagrywał materiały pogodowe. Na molo w Brzeźnie podczas chłodnego lipcowego wieczoru zrobiła mu zdjęcie, które do dziś trzyma w portfelu. Nie dlatego, że wygląda tam szczególnie dobrze, lecz dlatego, że widzi w nim wzrok kogoś, dla kogo chciałby być najlepszą wersją siebie. W życiu Bartłomieja istniały też cienie, o których niewielu wiedziało. Po rozwodzie w dwa tysiące dwudziestym drugim roku musiał nauczyć się funkcjonować w rytmie nowej codzienności, dzielonych weekendów, pustych wieczorów i milczących powrotów do mieszkania na warszawskim Powiślu.
W tamtym czasie to właśnie rozmowy z matką telefonicznie, często późno w nocy, trzymały go na powierzchni. Mówiła mu wtedy to, czego nigdy nie powiedziała w dzieciństwie, że jest silny, że sobie poradzi, że porażki są częścią życia, a nie jego definicją. Z czasem zaczął rozumieć, że choć jego życie prywatne bywało pełne zakrętów, to właśnie z tych doświadczeń czerpał emocjonalną głębię, którą później widzowie tak często chwalili. I choć dziś nadal wiele wątków pozostaje niewypowiedzianych, jedno jest pewne. Rodzina, bo też zarówno ta, z której pochodzi, jak i ta, którą sam stworzył, odegrała kluczową rolę w ukształtowaniu człowieka, którego Polska zna z telewizji. I mimo że przed nim wciąż wiele niewyjaśnionych rozdziałów, historia w dalszym ciągu rozwija się, choć Bartłomiej od lat pojawia się na ekranie jako człowiek pełen energii, niewiele osób wie, że jego zdrowie w ostatnich latach stało się tematem, o którym musiał myśleć znacznie poważniej niż kiedykolwiek wcześniej. Intensywna praca, podróże, nagłe zmiany temperatur i chroniczny brak snu zaczęły dawać o sobie znać już pod koniec dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, choć wtedy nikt, nawet on sam, nie traktował tych sygnałów poważnie. Teraz, po czasie, przyznaje, że to w tamtym okresie pojawiły się pierwsze niepokojące symptomy, które zignorował w przekonaniu, że to tylko przemęczenie. Wiosną dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, tuż po głośnym materiale realizowanym w Gdańsku, trafił po raz pierwszy na kompleksowe badania do szpitala klinicznego przy ulicy Banacha w Warszawie. Lekarze zwrócili wtedy uwagę na coś, co wcześniej wydawało się wyłącznie skutkiem pracy pod presją. Podwyższony poziom stresu oksydacyjnego i problemy z rytmem serca. Nie była to sytuacja dramatyczna, ale wystarczająco poważna, by nakazać mu zwolnić tempo. Bartłomiej jednak, wciąż rozpędzony medialnymi sukcesami, odsunął zalecenia na bok, tłumacząc sobie, że po wakacjach na pewno odpocznie. Tymczasem objawy zaczęły narastać. Jesienią dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, podczas relacji na żywo z Krakowa w ramach wydarzenia Dzień Meteorologii i Klimatu, po raz pierwszy poczuł krótkie, ale wyraźne zawroty głowy. Kamera już była włączona, więc nikt nie zauważył, że przez kilka sekund musiał walczyć o zachowanie równowagi. Dopiero po programie jego współpracownik zwrócił uwagę, że wyglądał, jakby gasła w nim energia. Bartłomiej zbył to żartem, ale w środku pojawił się niepokój, który, jak sam przyznaje, nie chciał go opuścić. Zimą dwa tysiące dwudziestego czwartego roku zdecydował się w końcu na kolejny etap badań, tym razem w Instytucie Kardiologii w Aninie. To tam podczas serii testów wysiłkowych usłyszał, że jego organizm funkcjonuje na granicy przeciążenia. Lekarze mówili o konieczności zmian, regularnego snu, ograniczenia kawy, przerw w pracy i większej troski o dietę. Paradoksalnie, to właśnie to ostrzeżenie, podane w surowym tonie, stało się dla niego impulsem do refleksji. Zrozumiał wtedy coś, czego nie widział wcześniej, że całe swoje życie odkładał zdrowie na później, wciąż wierząc, że jeszcze zdąży odpocząć.
W prywatnych rozmowach ujawnia, że najbardziej przemówił do niego nie tyle wynik badań, ile pewien drobny, pozornie błahy moment. Po wyjściu z ośrodka w Aninie, gdy szedł przez oszroniony parking, zauważył grupę starszych mężczyzn wychodzących z rehabilitacji. Jeden z nich, opierając się na lasce, powiedział do drugiego: Człowiek myśli, że ma jeszcze czas, a czas nigdy nie czeka. Ten przypadkowo zasłyszany dialog został w nim na długo. Od początku dwa tysiące dwudziestego czwartego roku rozpoczął więc stopniową zmianę stylu życia. Zaczął regularnie biegać po bulwarach wiślanych, najczęściej o poranku, kiedy Warszawa dopiero budziła się do życia. Włączył do dnia krótkie, piętnastominutowe medytacje, a życie zawodowe starał się układać tak, by przynajmniej dwa wieczory w tygodniu spędzać w ciszy, bez kamer, bez pośpiechu i bez patrzenia na telefon. Jednak największą zmianą nie były ćwiczenia ani dieta, lecz świadomość, którą zyskał, że zdrowie jest jedyną przestrzenią, na którą nie ma wpływu.